Chcesz skutecznie mierzyć efektywność sprzedaży w lokalnej firmie usługowej? Kluczem do tego jest śledzenie tych kilku wskaźników ilościowych. Procent przejścia pomiędzy poszczególnymi etapami, czyli ilu klientów przechodzi z jednego etapu sprzedaży do kolejnego. Wskaźnik ten pozwala zidentyfikować tak zwane wąskie gardła w procesie. Następny wskaźnik to wskaźnik konwersji, który pokazuje, jaki procent klientów dokonuje zakupu. Niski wskaźnik sugeruje potrzebę poprawy grupy docelowej, propozycji wartości, ale też samej oferty lub konieczności lepszych negocjacji. Kolejną rzeczą, którą warto mierzyć, jest czas spędzony na pojedynczym etapie, ale i też w całym procesie. Metryka ta pozwala ustalić, jak długo przebiega proces zakupowy Twoich klientów. Następny wskaźnik to tak zwany wskaźnik odrzuceń, który mierzy, ilu klientów rezygnuje na poszczególnym etapie, no i dzięki temu jesteś w stanie zrozumieć, gdzie tracisz potencjalne transakcje. Kolejny jest wskaźnik retencji klientów. Pokazuje, ilu klientów wraca do Ciebie po pierwszym zakupie. No i ostatni już wskaźnik, czyli średnia wartość transakcji, gdzie mierzymy średnią wydawaną kwotę przez jednego klienta. Po co? No, jest to podstawa do jakiejkolwiek analityki w firmie. Przydatne? No jasne. Dlatego obserwuj mój kanał po więcej sprzedażowych porad.